Na Instagram wysyłacie mi ten oto materiał z zaznaczoną sygnaturą czasową i chcecie, żebym ja to skomentował. Mam chwilkę czasu, z miłą chęcią dla Was skomentuję fragment tego materiału jak najbardziej rzetelnie się da. I tutaj chciałbym od razu wspomnieć, taka informacja, nie wspieram, nie jestem zwolennikiem freakowych walk, jestem przeciwnikiem walk freakowych, jestem przeciwnikiem szerzenia patologii wśród młodzieży, jestem również przeciwnikiem obstawiania walk, jestem też również przeciwnikiem hazardu. Także to, żeby było jasne, i przechodzimy do komentarza.
Ty na Insta Stories potem napisałeś, że byłeś na ashwagandzie. To Ashwagandha spowalnia, a nie przyspiesza, więc lepsze kity sobie musisz wymyślać.
No. Ashwagandha spowalnia?
No,
Ashwagandha nie spowalnia, Gimper. Najlepiej jakbyś się nie wypowiadał na tematy, o których nie masz pojęcia. Ashwagandha jest adaptogenem, a więc ma możliwości obniżania poziomu kortyzolu, poziomu stresu, hormonu stresu, tak? I teraz w momencie, kiedy ty masz obniżony poziom stresu, to masz tym samym większe możliwości koncentracji. Jeżeli masz większe możliwości koncentracji, możesz szybciej podejmować decyzje, trafne decyzje, możesz szybciej reagować, możesz prowadzić dyskusję dynamicznie. Możesz odpowiadać w sposób dynamiczny, ponieważ jesteś skoncentrowana, więc możesz się bardziej skoncentrować na danym temacie. Nie ma to nic wspólnego z tym, że będziesz po ashwagandzie spowolniony. Twój poziom stresu jest obniżony, ale daje to tobie jeszcze większe możliwości. Bardzo często się z tym spotykałem, że ktoś myślał dokładnie tak samo jak Gimper, a więc żył w błędzie, że ashwagandha ciebie zamuli, bo o to mu tutaj chodzi, że cię spowolni. Ja bardzo często ashwagandę biorę przed treningiem i wiele osób było zdziwionych. Ashwagandha przed treningiem daje większe możliwości koncentracji na treningu. I też trening może być dużo lepszy, ponieważ jesteś skoncentrowany na czymś, co masz wykonać. A więc nie spowalnia ashwagandha. Dlatego też pewnie Gonciarz jest zaskoczony.
Ashwagandha jest, uspokaja układ nerwowy bardziej niż powoduje rzucanie się i to, co ty robiłeś.
Chciał robić test.
I jeszcze raz powtórzę, żeby to było jasne. Ashwagandha nie robi tego, że ty siedzisz zamulony. Nie ma takich właściwości. Ashwagandha jest adaptogenem. A więc ashwagandha, jeszcze raz powtórzę, ma takie możliwości, że po czasie stosowania, nie po jednej dawce, bo to się nie stanie po jednej dawce, ale po dłuższym czasie stosowania ashwagandha będzie obniżać tobie poziom kortyzolu. A więc to jest hormon stresu. Jeżeli masz obniżony stres, tak, na właściwym poziomie, że tak powiem, To daje to tobie możliwości lepszego prowadzenia dyskusji. Jesteś szybszy w tej dyskusji, szybciej podejmujesz decyzje, szybciej odpowiadasz, jesteś bardziej dynamiczny w dyskusji. Ale ashwagandha nie zamula gimper, a więc masz złe informacje. Nie jest to jakiś lek uspokajający na tyle, żebyś ty siedział zamulony i miał problemy z odpowiedzią. Tak to nie działa. A więc jeszcze raz może do Gimpera. Jeżeli nie masz o czymś pojęcia, to fajnie, fajnie, żebyś się nie wypowiadał na ten temat. Zapoznaj się, jak działa ashwagandha. Musisz się z tym zapoznać.
No dobra, no ale bo ty mówisz z takiej pozycji, wiesz, takiego
No i to chyba będzie już wszystko, co miałem tutaj omówić w tym materiale. Jeżeli podoba Ci się materiał, jeżeli uważasz, że otrzymałeś jakieś informacje, które mogą Tobie pomóc, jeżeli myślisz, że moje materiały są wartościowe, zostaw łapkę do góry, zostaw komentarz, zasubskrybuj kanał. Sekcja komentarzy należy do Was.
Najwięcej i najbardziej spektakularne przemiany w Polsce. Chcesz zmienić swoją sylwetkę, ale brakuje ci motywacji? Źle się czujesz w swoim ciele? Uwierz w siebie i spełniaj swoje marzenia. Wykonaj pierwszy krok. Napisz do mnie. Dzięki mojej pomocy możesz osiągnąć swoją wymarzoną sylwetkę. Treningi personalne i plany dietetyczne. Trening domowy. Plan treningowy i dietetyczny dla par. Konsultacje online. Modelowanie sylwetki. Treningi indywidualne. Analiza Twoich postępów. Suplementacja. Budowanie masy mięśniowej. Redukcja wagi ciała. Współpraca. www.patryk2703.com. Spełniaj swoje marzenia.